Witam, 22 sierpień 2021. Tu przywiozłem odkładzik. On był na 6 połówkach. I tu jest matka z Puław, z Instytutu, Marynka. Dołożyłem jej dwie ramki, trzy ramki z zasklepionym czerwiem krytym. Wzmocniłem razem z pszczołami obsiadającymi. Matkę, jak łączyłem, to matkę zaizolowałem w lokówkę, z ciastem zakleiłem. Odgryzły ładnie dzisiaj. Teraz się oblatuje, ale ładnie noszą pyłek. Młoda pszczoła się oblatuje. Ogólnie jestem zadowolony z tego odkładu. Tutaj pszczółki na nawłoci pięknie latają od samego rana. Jest godzina w tej chwili 13:40. Widać, jak pszczółki ładnie noszą nektar i pyłek z nawłoci. Ja już wcześniej ich zakarmiałem, więc nie będę im pobierał tego, co sobie przyniosą, doniosą. Teraz przez ostatnie 2 tygodnie przestałem w ogóle karmić, one noszą sobie cały czas nawłoć, więc najwyżej mniej dostaną syropu. Może za tydzień, znaczy no, za tydzień gdzieś zajrzę do nich, czy w następnym tygodniu zajrzę do nich, zobaczę, ile im czego brakuje. To najwyżej im jeszcze coś tam doleję. Ale widzę, że pięknie, już od kilkunastu dni pięknie tą nawłoć noszą. Jest taka praca jak na wiosnę praktycznie. Tak króciutko, po prostu nie nagrywałem, bo mało czasu. Córkę wydawałem za mąż, więc jak widać naprawdę tutaj pyłku to mają bardzo dużo. I braki czasowe po prostu. I dlatego mało się nagrywało. No ale myślę, że jeszcze się coś nakręci. Pokażę jakieś rodzinki, tegoroczne odkłady, co tam u mnie. Z sezonu jestem zadowolony. Może tego pierwszego miodu z rzepaku nie było za dużo, ale mimo wszystko rok był nie najgorszy. No, nie był najlepszy, ale nie ma co narzekać.
I tak to wszystko ładnie wygląda. Pięknie brzęk. Ta pszczółka się obleci. Wczoraj tam temu odkładowi dałem chyba ze 2 litry syropu, bo nie miały za dużo. A te to, jak mówię, nie karmiłem tych. Jak się spojrzy, to tak jak na wiosnę pszczoły chodzą, że ładnie nektaruje. Nawłoć. No, noszą z nawłoci pyłek, ale i też noszą jakiś taki beżowy i jakiś biały. No, może coś tam donoszą se cały czas. Co sobie doniosą, to będą na zimę miały. Tak króciutko. Pozdrawiam wszystkich. Dogram z drugiej pasieki. Już jest godzina 19. Praktycznie już jest po lotach. Pszczoły już siedzą prawie w ulu. I te moje tegoroczne odkłady. Tutaj. Następnym razem zajrzymy do nich. I tak to wygląda. Tutaj wchodzą. Loty się zakończyły. Jutro je podkarmię. Godziny produkcyjne. Nawet pachnie trochę tym miodkiem nawłociowym. A tutaj proszę bardzo. Tu były cieszynki. Miodek w takich małych słoiczkach. I gościom stawiane były na stoły z podziękowaniem. Tak to wygląda. A i tutaj pozostałe rodzinki. Też odkład tegoroczny. Tu i tutaj też. Ten ostatni to jest pusty. Ten mały ulik. Ale pachnie miodem. Pozdrawiam.